Cześć i witam was w kolejnym odcinku Jak i Gdzie. Powoli zbliżamy się do omówienia wszystkich frame'ów aktualnie dostępnych w grze, jednak pamiętajcie, że dopóki będą powstawać nowe pancerze w Warframe, tak długo będzie trwała ta seria. Ale wracając już do dzisiejszej ramki, przedstawiam wam Valkyr.
Hello, madam. I want to give you some free cash. Free cash. Fiver for you. No cash?
Dzięki swojej pasywce, kiedy Valkiria zostanie powalona, odzyska ona równowagę aż o pięćdziesiąt procent szybciej niż inne frame'y. Pierwsza umiejętność aktywna to tnąca lina. Ciskamy przed siebie hakiem, który jeśli trafi przeciwnika, przyciąga go do nas. Ale za to kiedy trafimy w jakąkolwiek część terenu, to wtedy my przyciągamy się do tego miejsca.
Oh no, sir, help, I'm stuck!
Augment dla tej umiejętności to lina wspinaczkowa. Dzięki temu po użyciu naszej pierwszej umiejętności kolejne cztery nie będą pobierały energii, o ile jesteśmy w powietrzu. Zew wojenny to druga umiejętność dzisiejszego frame'a. Wydajemy z siebie krzyk, który zarówno nas, jak i naszych sojuszników boostuje prędkością do ataku oraz zwiększonym pancerzem. Poza tym pobliscy przeciwnicy, których dotknęła ta umiejętność, zostają spowolnieni. Wieczna wojna to mod, którym możemy wpłynąć na tę umiejętność. Od teraz czas trwania tego skilla jest o dwie sekundy dłuższy za każdego zabitego wroga. Trzecia umiejętność aktywna Valkyr to paraliż. Poświęcamy część naszej aktualnej tarczy, aby ogłuszyć i zranić wszystkich otaczających nas nieprzyjaciół. Na tę umiejętność możemy wpłynąć augmentem przedłużony paraliż. Wrogowie, którzy znajdują się pod wpływem paraliżu, zostają ściągnięci w kierunku Valkyr. Poza tym też są ogłuszeni, a czas trwania zwiększony jest aż o dwieście procent.
To brzmi realnie, to brzmi sensownie, takie są fakty.
Ostatnia umiejętność, czyli Ultimate Valkyr, to Histeria. Od teraz przecinamy naszych wrogów pazurami tego frame'a. Nasze obrażenia są zwiększone, a poza tym posiadamy wykradanie życia podczas trwania tej umiejętności. Tutaj warto pamiętać, że pazury Valkyr normalnie możecie ulepszać i modyfikować w waszym arsenale. Modyfikując tę umiejętność mamy do dyspozycji aż dwa augmenty. Pierwszy z nich to histeryczna napaść. Od teraz możemy wycelować w przeciwnika, a następnie kliknąć przycisk odpowiedzialny za strzał. Dzięki temu doskoczymy do wroga, który oddalony jest od nas maksymalnie pięćdziesiąt metrów. Drugi augment to rozwścieczona. Od teraz nasza umiejętność będzie zadawać aż o dwieście procent więcej obrażeń. Szansa na obrażenia krytyczne również jest zwiększona o dwieście procent, jednak sama umiejętność będzie trwała piętnaście sekund i będzie miała czas odnowienia, tak zwany cooldown. Wszystkie omawiane augmenty są do dyspozycji w dwóch syndykatach: Nowa Loka oraz Sekwencja Peri. Valkyr to świetny frame, który sprawdza się w bezpośrednim starciu. Zarówno za pomocą swoich umiejętności, buffów oraz czwartej umiejętności i jej pazurów, idealnie sprawdza się do dziesiątkowania przeciwników na pierwszej linii frontu. Przejdźmy teraz do tego, gdzie zdobyć Valkyr. Po główny schemat musicie się wybrać na rynek na waszym statku. Poświęcacie trzydzieści pięć tysięcy kredytów, po czym schemat jest już wasz.
Just
Reszta komponentów dropi z bossa, który znajduje się na Jowiszu, misja Themisto. Kiedy już tam będziecie i pośpieszycie do miejsca wyznaczonego na mapie, znajdziecie się na arenie, gdzie będziecie mieć do pokonania Alada oraz Zanukę. Tutaj pamiętajcie przede wszystkim, że chcecie w pierwszej kolejności pokonać Zanukę, czyli czteronożnego towarzysza Alada.
Odpierdol się.
A to dlatego, że jeśli spróbujecie najpierw pokonać przedstawiciela korpus, Zanuka w pewnym momencie ruszy na pomoc swojemu panu, wyleczy go i postawi na nowo. Dlatego tak jak mówiłem, najpierw zajmijcie się Zanuką, a dopiero później Aladem. Po pokonaniu i ukończeniu misji wychodzicie i otrzymujecie jedną z części do Valkyr, gdzie jak w większości przypadków systemy to najrzadszy drop. I tak naprawdę to tyle. Proszę was, dajcie znać, co myślicie o tym frame'ie, ponieważ jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Jest to jeden z ciekawszych i dosyć silnych frame'ów, jednak nie ma co ukrywać, że bardzo rzadko widywana jest na misji. Na koniec standardowo dziękuję wszystkim osobom, które postanowiły wesprzeć mój kanał, niezależnie od tego, w jaki sposób to robicie. A na ekranie widzicie osoby, które wspierają na poziomie platynowe widmo oraz postanowiły wykupić subskrypcję na moim kanale Twitch. Ja wam w tym momencie bardzo dziękuję za słuchanie i na razie.